Tak, ale tylko wyrwał 140 kg i tutaj i zaczął w podrzucie 162 kg.
Też w tym boju, w którym czuje się najlepiej, próbuje jeszcze się włączyć do walki o miejsce na podium. Na złoto nie ma szans, ale ten medal brązowy, kto wie.
Czas.
Popatrzmy. O, wstał.
Och, te kroczki do przodu. Tak, to kosztowało go wysiłku. Nie opanował jeszcze tej sztangi, która drgała. Pociągnęła go troszkę do przodu, jeszcze raz się musiał ustawić, a to traci siły.
Przy tej ostrej selekcji i kontroli antydopingowej tutaj Chińczycy na razie nie pokazują tej siły. W tabelach widnieją jako rekordziści świata, a uzyskują wyniki sporo kilogramów mniejsze.
No w tej chwili to ma 20 kg mniej od swojego najlepszego wyniku.
A kto zdobędzie złoty medal w dwuboju, dowiemy się po krótkiej przerwie.
W przerwie.